Wyobraź sobie swoje największe marzenie. Cel w życiu, twój zawód wymarzony, miejsce, zajęcie, nowe hobby, cokolwiek. Wyobraź sobie to ze szczegółami. Uczucia, które odczuwasz, kiedy to się w końcu spełnia. Teraz wyobraź sobie, że to wszystko, o czym myślałeś, należy do kogoś innego i to nie jest w ogóle dla ciebie. Każdego dnia inni ludzie żyją twoim marzeniem tylko dlatego, że oni mieli psychę to zrobić. I oni wcale mogą się nie nadawać. Ty możesz się nadawać dwieście razy bardziej niż oni na tą pozycję, albo na to marzenie, albo w tym miejscu. Ale oni tym żyją, a ty jesteś tutaj i oglądasz ten film. Dlaczego? Dlatego, że oni podjęli pierwszy krok. Mimo że byli przerażeni, tak samo jak ty, i w sumie nic o tym nie wiedzieli, nie wiedzieli, o co chodzi i jak zacząć i w sumie nie jestem jeszcze gotowy, powinienem jeszcze wygooglać trochę, zanim w ogóle się za to zabiorę. Nie. Oni po prostu to zrobili i później się uczyli po drodze. I teraz są w miejscu, w którym ty tak marzysz, żeby być. Codziennie ludzie, którzy mają mniejsze kompetencje niż ty, spełniają twoje marzenia tylko dlatego, że są odważni i że w siebie wierzą. Jeśli naprawdę marzysz o jakiejś rzeczy, marzysz, żeby osiągnąć cel, ale nic z tym nie robisz i w sumie tylko siedzisz i myślisz i rozkminiasz, jak postąpić, żeby wyszło najlepiej. Możesz myśleć w myślach, że jeśli to obmyślisz, to będą lepsze wyniki, ale tak naprawdę ta osoba, która zaczęła coś pięć lat przed tobą, doświadczenie takiej pomogło i te porażki, które osiągnęła i to, czego się nauczyła, bo zaczęła to, kiedy wszystko się jej nie układało, ale później jakoś to ogarnęła i już jest lepiej, ma pięć lat więcej doświadczenia niż ty, a ty jedyne co masz, to przemyślany plan w głowie, który pewnie i tak się posypie, jak to zaczniesz, bo nikt nigdy nie jest w stanie ułożyć idealnego planu. I żeby nie było, ja tu nie przyszłam was wyzywać, ja mówię o sobie. Okej? Ja mówię o sobie, ja jestem największą planerką i overthinkerką. Przez nie wiem ile lat marzyłam o tym, żeby założyć konto na YouTube, założyć TikToka, żeby sprzedawać moje obrazy, żeby dzielić się moją pasją, żeby dzielić się moim humorem, gadać z ludźmi i w ogóle mieć taki kontakt z widownią. Ale co? Włączałam sobie poradniki. Jak założyć konto na YouTubie? Wiecie, jak się zakłada konto na YouTubie? Klika się załóż i klika się wstaw film. I mam rok więcej doświadczenia niż osoba, która przez rok się zastanawiała i planowała. Zanim ja założyłam ten kanał na YouTubie, albo zanim zaczęłam sprzedawać obrazy, albo zanim założyłam TikToka, ja planowałam, jak najlepiej by było, żebym zaczęła sprzedawać te obrazy. Maluję obrazy od dziesiątego roku życia i mam taką już kolekcję nazbieraną, że ja nie miałam ich gdzie trzymać. Ja je normalnie rozdawałam albo wyrzucałam. Ja dosłownie wyrzucałam moje obrazy, zamiast sprzedać albo pokazać chociaż światu. Zawsze się zastanawiałam, jak oni to robią, jak ludzie to robią, że kupują ich obrazy, przecież to jest niemożliwe. No dla mnie to było niemożliwe. Dlaczego? Bo nawet nie wystawiłam żadnego obrazu na sprzedaż, więc skąd ja miałam wiedzieć, że to tak prosto idzie? Czasem nawet nie wiemy, jak blisko w zasięgu ręki mamy to, czego potrzebujemy i jedyne, co musimy zrobić, to mieć troszkę odwagi i ruszyć do przodu. I są ludzie na tym świecie, którzy mogli mieć mniejsze umiejętności niż ja, kiedy miałam szesnaście lat. Co z tego? To oni sprzedają obrazy, a nie ja. Ja tylko siedzę i chowam je do szuflady. Jak ja, ja chcę, żeby świat je zobaczył, ale nikomu ich nie pokazuję i chciałabym mieć konto na YouTube i gadać i stworzyć widownię, ale boję się.
No to chciałabyś czy nie? Nie chciałabyś. Bo to jest proste, to jest tak albo nie. Chcesz, robisz? Nie, nie robisz. Czym ja teraz się różnię ode mnie sprzed roku? Niczym. Tym, że miałam odwagę i tyle. Obrazy są takie same, to nie ma żadnego wpływu. Miałam odwagę pokazać komuś, pokazać siebie, się zaprezentować i przyjąć na klatę, że to może się ludziom nie spodobać i mogą mnie zlać. Zaryzykowałam i ryzyko się opłaciło. I mówię teraz do Was, okej? Macie jakieś swoje cele, ale nic z nimi nie robicie. Są ludzie, którzy to robią i łapią okazje, które mogłyby być wasze, ale są ich. Mimo że wy jesteście lepsi i wy macie większe umiejętności, to oni to łapią, bo oni są odważni. I oni nie boją się na rynku pracy tupnąć nogą i dostać to, co chcą. I świat nie jest sprawiedliwy, bo człowiek, który przekleił banana taśmą na ścianę, mógł zgarnąć kilkadziesiąt milionów. Wyświetliła mi się w social mediach dzisiaj dziewczynka, która pochwaliła się swoim obrazkiem. Dziewczynka miała z dwanaście trzynaście lat i komentarze ją bardzo zhejtowały. Wystawiła obraz za sto złotych, komentarze mówiły, że to nie zasługuje na sto złotych, nikt tego nie kupi za sto złotych, bla, bla, bla. Co z tego, że jakiś Albert lat czterdzieści komentuje dziewczynkę, że to jest za drogi dla mnie obraz. Ona popracuje sobie i następny obraz sprzeda za dziesięć razy tyle. Nie dla Arbe- Alberta czterdzieści lat, tylko dla kogoś, kto autentycznie widzi wartość w jej obrazie. Jakikolwiek macie produkt, jakąkolwiek macie pomysł, jakąkolwiek markę, znajdzie się ktoś, kto będzie w tym zainteresowany. Wiecie, ile jest ludzi na świecie, ile jest grup różnych osób, różnych grup społecznych, które są zainteresowane w różne rzeczy. Jeśli nie trafiasz do takiego Alberta lat czterdzieści i on nie chce twojego produktu, bo to jest głupie, to spoko. Trafisz do Kaśki lat trzydzieści, która docenia prawdziwą sztukę i szuka czegoś do salonu. Jeśli sprzedajesz robótki ręczne, na przykład lepisz garnuszki i malujesz je ręcznie i sprzedajesz. Albert lat czterdzieści może mu się to nie spodobać, ale Beata lat sześćdziesiąt to jest dla niej najlepszy towar i ona zapłaci za to każdą cenę, bo chce mieć twój garnuszek u siebie na półce w kolekcji. Zrobisz projekt graficzny, tapetę, jakąś, cokolwiek. Dla kogoś to może być beznadziejne, bo po co będę pobierał jakieś grafiki z internetu, przecież jest teraz A I i wszystko. Co z tego? Ktoś doceni wartość w tym. Jeśli masz pomysł, oryginalny pomysł i to jest twój pomysł i ty wierzysz w niego i jesteś odważny na tyle, żeby się promować i siebie wystawiać na krytykę i wystawiać na tak naprawdę pedestał, to ktoś się znajdzie. Ludzie się znajdą. Jeśli to jest oryginalny pomysł, który ma sens i przyda się ludziom, ludzie się znajdą, klienci się znajdą. To jest moje zdanie. Kolejną sprawą jest poradzenie sobie z krytyką. No fajnie nam tu gadasz, ale ja nie chcę być na tym piedestale, ja nie chcę właśnie dostawać takich komentarzy jak ta mała dziewczynka. No i tutaj musimy się zmierzyć z tym, że ludzie zawsze gadają. Albert lat czterdzieści. Myślicie, że on zostawia komentarze tylko pod tą dziewczynką? Nie. On hejtuje tam każdego, bo on jest nieszczęśliwy. Albo po prostu musi jakoś wyrażać swoje negatywne emocje i musi to skomentować. Jeśli zaczniecie patrzeć na osoby hejtujące, osoby wyrażające negatywnie, niemiłe, niekonstruktywne w ogóle opinie o was w internecie jako po prostu coś przykrego, bo to jest przykre, że ta osoba musi tak robić i tak Wyładowywać swoje emocje na mnie, czy na tym dziecku dosłownie, które pokazuje i chwali się czymś w internecie, to jeśli tak zaczniecie na to patrzeć, to otworzy wam to umysł i ja uwielbiam zastępować taką złość i smutek takim po prostu współczuciem. Albert, lat czterdzieści, współczuję ci naprawdę. Współczuję ci, że masz takie życie, że siedzisz w piwnicy pewnie u swoich rodziców i piszesz takie wredne komentarze, a później krzyczysz do mamy: mamo, kiedy obiad? Przepraszam, jeśli nazywacie się Albert lat czterdzieści i to nie wy zostawiliście ten komentarz, przepraszam, jesteście dzisiaj na świeczniku. Kluczem, żeby chyba dobrze radzić sobie z krytyką, jest stanowienie swojej wartości i znanie swojej wartości, jak i wartości swojego produktu. Musicie wiedzieć, co wasza usługa czy wasz produkt wnosi do życia. Musicie naprawdę wierzyć w to, że to jest dobre, to co robicie i że wy macie z tego profit i ludzie, którzy to kupią, też będą mieli z tego profit. To nie jest coś bezużytecznego, na którym chcecie tylko zarobić. Jeśli ja wierzę, że to, co robię, jest dobre i mam dobre intencje i nie chcę nikogo skrzywdzić i jest zgodne ze mną, bo się spełniam w tym, co robię i jeszcze plus do tego mój produkt, który sprzedaję wam wszystkim, też jest dobry, bo może dodać do waszego wnętrza, bo może przywołać wasze jakieś wspomnienia z dzieciństwa, mogę namalować wasze ulubione jakieś sceny, momenty, chwile, to jeśli ja wiem, że to jest wartościowe i ja jestem wartościowa i nie robię nikomu krzywdy, to dlaczego Albert lat czterdzieści ma mnie wyśmiewać? Nie obchodzi mnie to. Co innego jest z krytyką konstruktywną, okej? Czyli jeśli ktoś wam powie, ale głupi obraz, no to to nie ma sensu, to nie jest <laughs> konstruktywny, to jest po prostu czyjeś negatywne emocje wylane na was, bo akurat wam się wy- wyświetliliście się temu komuś w telefonie. Hej, uważam, że jak na twoje umiejętności, to te obrazy są całkiem źle wycenione, bo ja mam doświadczenie w tym i w tym i wiem, że to i to to trochę słabo u ciebie wygląda. Okej, jeśli ktoś nam poda taki komentarz, to to nie jest hejt. To jest ich opinia zwrotna, możemy ją albo przetrawić i stwierdzić, czy jest ona warta uwagi, czy nie, i wtedy coś z tym zrobić, albo możemy ją zignorować, jeśli wy jesteście pewni w tym, co robicie. Myślę, że każdy w życiu zna taką jedną osobę, która ma po prostu wywalone, która nieważne co kto jej powie, ona robi swoje, ona idzie po swoje, jest odważna i jest aż taka nawet, niektórzy by powiedzieli, że bezczelna, ale w takim nie aż tak złym znaczeniu, po prostu jest bezkompromisowa i wie, gdzie stoi, wie, na czym stoi i nie boi się sięgać po swoje. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że jesteście tą osobą, okej? W tym waszym życiu. Jeśli takiej nie macie, to wyobraźcie sobie taką osobę. Czy jakbyście byli tą osobą, to byście siedzieli w łóżku przed spaniem i zastanawiali się dwie godziny, czy warto wstawić, co warto wstawić, wpisać w YouTube'a, o mój Boże. Ta osoba, oni nie myślą, oni robią, bo oni tak w siebie wierzą, że oni po prostu robią, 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 robią i oni gdzieś dochodzą w życiu. Jest takie powiedzenie, do it scared. Zróbcie to, mimo że się boicie. Jak zrobicie to w strachu, to rzucicie się na głęboką wodę i się nauczycie pływać. Może to nie działa w prawdziwym życiu, okej? Nie, nie cytujcie tego jako prawdziwe życie, bo w sumie życie jest takie same. Po wstawieniu tego nic się nie zmieniło. Co by było, gdybym założyła kanał od razu, jak o tym pomyślałam, kiedy miałam szesnaście lat? Wiecie, gdzie teraz bym była? Nie byście mnie widzieli na jakiejś premierze filmu.
Wersow, bo bym była taka sławna. Nawet z porażek jesteście w stanie tyle wyciągnąć. Porażki to jest najlepsze, co może się wam przydarzyć. I to brzmi świetnie, po prostu ja wymyślam jakąś nową tutaj filozofię, ale przysięgam. Wiecie, co ostatnio zrobiłam? Jak to usłyszycie, to już nie będziecie się niczego bać. Stwierdziłam, że to jest czas w mojej karierze, żebym odezwała się do paru firm, żeby wysłali mi P R packages i żebym mogła z nimi zacząć współpracę, więc wybrałam sobie parę plastycznych firm, bo interesują mnie firmy takie z pędzlami, z farbami. Wysłałam do trzech firm naraz w jednym mailu. Oni widzą to, że się wysyła do nich naraz. Poszedł taki personalny e-mail, taki ładny, profesjonalny e-mail do trzech firm naraz. Oni sobie myślą, że ja po prostu wysyłam do wszystkich chyba firm na świecie, żeby współpracowali ze mną. Cały dzień później nie sprawdzałam poczty, żeby nie patrzeć nawet, czy odpisali mi na te wiadomości. I co z tego? Napiszę zaraz do kolejnych, bo chcę się rozwijać i chcę próbować. I wiem już, że nie wyślę po prostu tego samego maila w jednej wiadomości do kilku firm. Odwaga, pewność siebie i pewność waszego produktu, waszej usługi. Musicie wierzyć, że to, co robicie, jest przede wszystkim dobre dla was i dla waszego jakby klienta, załóżmy dla widzów, dla kogokolwiek. Musicie wierzyć, że to działa w dwie strony, że wy macie z tego radochę i też dajecie radochę innym, no bo jakbyście dawali tylko radochę innym, to wy cierpicie na tym, nic z tego nie macie. A jakbyście tylko wy mieli z tego radochę, no to to jest trochę egoistyczne, żeby nie dawać nic innym. Autentycznie, wejdźcie sobie teraz w mój profil, włączcie sobie mój pierwszy film na YouTubie, który był rok temu w grudniu. Tam Warszawo, coś tam, dlaczego nienawidzę Warszawy. Czy ten film jest dobry? <laughs> Można dyskutować. Najlepsze jest to, to jest najlepsze. Snowball effect. Jak zaczniecie siebie promować i zaczniecie w siebie wierzyć i postawicie ten krok i zobaczycie, że ej, w sumie mam trochę odwagi w sobie, to wy nie będziecie chcieli przestać. Kolejny krok zrobicie jeszcze większy, jeszcze bardziej odważny i to będzie uzależniające. Człowiek jest taką istotą, że do takich właśnie e, szybkich dopaminy na przykład, którą daje, jak coś dobrze pójdzie, właśnie jak jakiś, jakiś sukces, on się bardzo szybko uzależnia. I ja dosłownie teraz mogę powiedzieć, że jestem uzależniona od tego, żeby progresować. I snowball effect to jest właśnie ten efekt kuli śnieżnej, czyli po prostu na początku jest mała, ale jak już zaczniecie, to ona cały czas się powiększa i później pędzi, po prostu jest wielka i macie ochotę cały czas coś nowego i dzielić się czymś nowym i już w sumie nie wątpicie w siebie prawie w ogóle. Są tysiące ludzi, którzy marzą o tym, co ty byś chciał robić i spełniają twoje marzenia, a wcale nie są od ciebie lepsi, po prostu są bardziej odważni. Zastanawiając się, po prostu marnujesz czas. Jeśli zrobisz coś teraz, mimo że jesteś przerażony, to jesteś już o kilka miesięcy, jak nie kilka lat do przodu od tych ludzi, którzy tego nie zaczęli dzisiaj. A jak już zaczniesz się promować i zaczniesz w siebie wierzyć, to jak kulka śnieżna, będzie tylko lepiej z czasem. I absolutnie nie musisz się przejmować jakimś Albertem lat czterdzieści. To chyba już ustaliliśmy wystarczająco. Nie chcę już przywoływać tej postaci, bo ona negatywnie jest opisywana i boję się, że jakiś Albert lat czterdzieści właśnie skomentuje mi ten film, że ej, dlaczego o mnie tak mówisz? Zamiast złości albo smutku na jakiś negatywny komentarz, na hejt, możesz reagować współczuciem, bo te osoby To jest przykre, że mają taką potrzebę pisać takie rzeczy. Przefiltrować te wiadomości, wyciągnąć to, co jest naprawdę ważne i mieć dla siebie feedback, żeby móc robić lepsze rzeczy na przyszłość, można odrzucać. Nawet jeśli uważasz, że twój produkt jest głupi, twoja usługa jest głupia i nikt tego nie kupi, jeśli jest oryginalna, jeśli wierzysz, że robisz coś dobrego dla siebie i robisz coś dobrego dla innych, ktoś się znajdzie. Zapomniałam dodać jednej rzeczy. Promocja w tych czasach, teraz, jest łatwiejsza niż była kiedykolwiek. Dosłownie zakładasz darmowe konto na TikToku, wstawiasz treści za darmo. W ciągu jednego wieczora możesz mieć tysiące obserwujących. YouTube jest za darmo, TikTok jest za darmo, Instagram jest za darmo, Vinted jest za darmo, cokolwiek sobie wymyślicie. Dosłownie jakby hajs leżał na ulicy, nie? Nie chcę tego tak ujmować słowa, bo nie liczą się pieniądze, tylko liczy się to, żeby właśnie wypromować się na początku i spróbować taką zbudować odwagę i pewność siebie. Kasa przyjdzie później, tak? Z waszego pomysłu. Silną tożsamość tego, że nieważne, co ci napiszą ludzie w internecie, to ty wiesz, że to ma sens, to co robisz i to, kim jesteś, ma sens i to wszystko, co sprzedajesz i co oferujesz i czym się dzielisz, czy mówiąc, czy sprzedając, to ma sens. Widzowie, dziękuję bardzo, że byliście tu ze mną. Ja dostałam po prostu taki przypływ, nie? Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału i obejrzenia moich starych filmów. Może was to trochę podbuduje, jak wpuścicie sobie kilka moich pierwszych filmów, a później możecie wpuścić kilka na górze i zobaczycie, jaki jest przeskok, ok? I to jest w rok. Zapraszam też na TikToka. Widzimy się w kolejnym filmie, który postaram się, żeby był już taki bardziej... Ten był taki gadany. Buziaki zawsze mówię moim widzom. Buziaki, pa!